Poczekaj. Najpierw nagram i będziesz mógł grać, wiesz ile? Tyle, co ja ci pozwolę. Będziesz mógł grać. No, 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 no. Jesteś, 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 jestem na moim kanale, jest. Jesteś moim piękną. Jesteś moją piękną. Jesteś moją piękną, piękną, aha. O, ten za zło. Czekaj, najpierw ostatnie, już będzie koniec to. Niedługo będzie koniec. Ale mnie boli ręka. Już będziesz piękna. Jesteś piękna, a, a. Jesteś piękna, na, na, na. Da, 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 da. Da, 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 da. Fajna? Ja to nagrywam. Pograsz sobie w wiesz ile? <laughs> Jakie to jest śmieszne, patrz. Oni w kubłach. Dobra, koniec już. Mój kanał już się skończy. Mój kanał już się kończy. Zaraz mojemu koledze dam telefon. Będzie koniec. To będzie trzeci filmik. Nie, dobra. Zaraz się skończy i będzie. <laughs> I to jest bardzo fajna piosenka. Ja może nie kopiuję i nie.
Już się kończy.
Do widzenia,
Do widzenia.
Do widzenia, papa.